Ostatnio w totalnej porażce Zemście Wyspy. Chociaż nasi zawodnicy przyjechali tu po wygraną, to wszyscy są przegrani w ten czy inny sposób. Bardzo, bardzo przegrani. Psychologiczne dokopywanie szybko zmieniło się w fizyczne. Potem komiczne i wreszcie histeryczne. <laughs> Ale ostatecznie to Dakota dostała największego kopa. Pa, pa! Kocham tę robotę. Obiecuję wam jeszcze więcej eksplozji, jeszcze więcej wymiotów i nieśmiałe próby flirtu. Właśnie tu, w totalnej porażce Zemście Wyspy.
Mamo i tato, wszystko gra. Widzę was wciąż w moich snach. Kim chcę być, o to pytacie mnie. I myślę, że to już dobrze wiem. Ja chciałbym być sławny. Chcę blisko słońca sobie żyć. W tej drodze nie przeszkodzi mi nic. Spakowane torby na drogę już mam. Kiedyś dojdę tam. Bo ja chciałbym być sławny. Na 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 na. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny.
Totalna porażka. Zemsta Wyspy.
Owsianka i ochyda to synonimy. O, sorki, stary.
<laughs> Mięczak, dorastałem na farmie. Nie przelewało się, jadło się co popadło.
Wybacz, chłoptasiu, teraz twoje płuca są wodoodporne.
Jeju, dzięki.
Spokojnie, bo jeszcze zmoczysz majty.
Ja też lubię gofry. Au!
Pętaki! Za moich czasów jadło się rękami, jak przystało!
<laughs> Jesteś zabawny. Chyba że nie żartujesz, ale to żart, tak? <laughs>
Dobra, niech będzie. Przyznaję się, że mam tak zwaną osobowość wieloraką. Staram się okiełznać wcielenia, ale nie chcą mnie słuchać.
Przestań udawać staruszka, odbierasz mi radość z wygranej. Ale ta rosyjska mistrzyni Swietłana, jak osiągasz taką siłę i precyzję?
Ja, e, no, dużo ćwiczę przed lustrem. Da!
Gdzieś tu muszą być ukryte proteiny.
Nie martw się, uratuję cię.
Uff, mało brakowało. Uff, dzięki, dziwaczko.
Hmm? Za co? Nic ci już nie grozi.
Jeju, malutki Apodemus sylvaticus!
Proszę o uwagę! Zmierzajcie prosto do nieuchronnej zguby, czyli do góry zatracenia. Przygoda zaczyna się teraz!
Larwy w drogę!
Wygraliśmy!
Gdybyśmy byli chomikami, już dawno bym cię zjadła.
Dobra, karmo mutantów! Zaczynamy wyzwanie! Część pierwsza to wyścig pod górę. Musicie się wspiąć na tamtą skałę. Pierwsi na szczycie dostaną fory w drugiej części. Możecie używać rąk i tego, co wygrzebiecie w tych rupieciach. Spokojnie, złomowiska nie pilnuje pies, tylko wielki zmutowany chrząszcz. <laughs> Ten słodziak ma naturę ciułacza. Zgromadził przydatne śmieci i mnóstwo bezużytecznego szmelcu. Ciekawe, czy uda się wam go podejść. To sygnał startu!
Z życiem, larwy! Wyciągać nogi!
Yeah! Ubranie mi ciąży! Buty ciągną w dół! A! A!
Dasz radę, Kam! Skup się! Aaaa! Dzięki!
Nie ma za co!
Ruchy, larwy! Wspinam się od wczesnego dzieciństwa.
Brawo! Ja zdobyłem doświadczenie na obozie dla rekrutów. Zwichnąłem biodro, ale kurs ukończyłem. Patrz i podziwiaj!
Nieźle. A kiedy złamałeś sobie rękę?
Przed chwilą!
Siabam! Siazam!
Żebyś zamknął wreszcie!
I znowu przegrasz z dziewczyną!
Jaką dziewczyną? Ty, o kim on mówi?
A szanowna pani nie bierze udziału?
Psst, widziałeś moje paznokcie? Nawet samochód prowadzę stopami.
Ja zdecydowanie odpadam. Dobranoc wszystkim.
Sam czekaj! Czuję, że Bi ma plan.
O, super! Byle nie trzeba było się wspinać.
Ups!
Łapy precz od włosów!
O, no weź! Jeszcze ogień! Nie przesadza!
Musimy odwrócić jego uwagę!
Rzuć do mnie! Grałem w wiejską kapelę trzy! Pobiłem rekord! Eee. Eee! Eee! Na konsoli lepiej mi szło!
Hej, szczury nieźle kombinują. Też wybierzmy coś z tych śmieci.
Wiesz, co robić. Ostudź ich.
Szefie, zrób miejsce dla Lightninga! Sipam, sipum! Cza! No! A!
Musiałeś dzisiaj wcześniej wstać, szefie! Ej, ty z tapirem! Szkoda, że nie ma rozumu w sprayu. <laughs> Przydałby ci się.
Coś ty powiedziała? Poczekaj tylko. Ej, przestań! Zaraz cię dorwę, pasztecie!
Zawsze ktoś odstaje. Dowodzę, więc muszę znaleźć słabe ogniwo i manipulować nim, żeby robiło co chce. Ha! Lider ma pewne przywileje.
Dalej! Wspinajmy się!
Nie śpiesz się z pomocą.
Hmm. A, zaraz. Już wiem. Dlatego się denerwujesz. To było wzruszające.
A, czuję wszystkie kości. Proszek do pieczenia, noga od krzesła. Dałem się zlać ziejącemu ogniem chrząszczowi, żebyś mógł zdobyć to!
Szybko, brachu!
Ech, tak!
Brawo, Bi! Wygraliśmy wyzwanie!
Super!
Au! No to teraz na poważnie. Beverly, milczący ekspert od wybuchów, musi odejść!
Nie wychylaj się, siostrzyczko. Ja tu mówię, kto wygrał. Szczury! Dzięki Bi! Prawda, że robię to lepiej?
Chwilunia, ja byłam pierwsza. Wygraliśmy!
Poważnie? Hurra! Au, au, au!
To pierwsi na szczycie wygrywają. Chodziło o całą drużynę. A kilku larw brakuje.
Głupie zasady.
Giń, Bloody!
Au, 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 au! O, nastawiona! Dziękuję! A! A, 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 złamałem drugą!
Kto jeszcze zmierza ku upadkowi? Dosłownie. Dowiecie się tuż po przerwie.
I ugryzłem się w język!
Siemka, morsy! Wystarczająco wam zimno? <laughs> Rozumiem, że tak. Czas na drugą część dzisiejszego wyzwania. Atak na śniegowy fort. Aby wygrać, trzeba albo zburzyć fort wroga, albo zdobyć flagę i zanieść ją do swojej twierdzy. Szczury wygrały pierwszą część, więc mają prawo wyboru fortu.
Się, się, się wierzę z, z zamek.
Eee, to podstęp. Ładny na zewnątrz, ale w środku pewnie tragedia. Weźmiemy chatę.
Oby by, był w niej kominek. No nie, porażka!
To część planu. <laughs> Ale tu gorąco.
Co za banda frajerów! Larwy rządzą!
Tak! Wygraliśmy tę bitwę! Tak! Au!
Uwaga, gracze! Oto zasady! Macie do swojej dyspozycji szpadle i śnieżne kule z niespodzianką. Bombardujcie nimi fort wroga.
Super! Kiedyś tak trafiłem wujka klopsem w oko.
Co znaczy kule z niespodzianką?
Mogą wyrządzić solidne szkody dzięki ładunkom ukrytym w każdej z nich. Niektóre mogą uszkodzić was, więc mądrze wybierajcie. Każda drużyna musi mieć kapitana, który opracuje taktykę. Uwaga! Start!
Jako kapitan drużyny rozkazuję... Walka na kciuki, start!
Nikt mnie jeszcze nie pokonał, kapitanie! Nawet moja mama!
Ha, więc Brick jest dżentelmenem. Nie stawiał oporu. A rycerskość to słabość, którą z łatwością mogę wykorzystać. Brick, Leniuch, Zoe, atakujecie. Wasz cel? Zdobycie flagi wroga. Reszta broni fortu i rzuca śnieżkami.
Uważaj! Scott jest chyba psycholem.
A ty, e, dbaj o zdrowie Swietlany. <laughs> To ja już pójdę. Chłopcy w moim mieście są ładni, ale wszyscy to kibole i wyrzutki o łącznym I Q równym dziesięć. Mike jest bystry i sexy. <laughs> A już myślałam, że seksowne bystrzaki istnieją wyłącznie w bajkach. Tak samo jak jednorożce.
Ja tu dowodzę. Koniec, kropka. B-Down i ja zostajemy. Lightning i Sam idą po flagę larw.
Eee, może poszedłby ktoś z lepszą koordynacją noga-ręka, bo...
I start!
Po flagę!
Super, znowu bieganie.
Ruchy, ruchy, bo lód mi się topi. Forty też się rozpłyną, bo słonko zaczyna grzać.
A, a to niespodzianka, wyślizgam go z prowadzenia. Cześć, ty żółwiu! E? Cześć!
I jeszcze jedno. Ziemia niczyja to u nas bardziej niczyja woda.
Nie będę słuchał zwierzeń śnieżek. Zamierzam nimi rzucać.
Są przepełnione złą energią.
To tak jak ja. O!
Miałeś trudne dzieciństwo.
Dobra, ona też musi odejść. Wybierz którąś wreszcie!
Może ta.
Hm, szczęściara.
Co jest? Musimy zaatakować!
Ja nie mogę! Pilnuję flagi!
Ej, sprejara! Chyba kazałam ci iść po flagę.
Jeszcze fryzura mi się zepsuje.
Ech.
Nie! O, zapłacisz mi za to! Wstrętna Joe, przez nią muszę biegać!
<laughs> To było proste.
Uwaga na dwunastej!
Zaczekajcie na mnie! To kiepski pomysł.
Chyba nie mamy innego wyjścia!
Ej, nie pchaj mnie!
Nie martw się, stary! Lightning cię wydostanie! Jak tylko wygramy!
O kurczę, nie poznajesz jej? Zadbała o twoją rodzinę! Nie krzywdź nas, tylko ich!
Nie wiedziałam, że jesteś zaklinaczem chrząszczy.
<laughs>
O! Topniejemy!
Mike, zrób się na Swietłanę i do katapulty!
Ale ten... Nie mogę! Moja oso... Znaczy, ta, moje parodie są e, trudne do... E, tego...
A oto przed państwem mistrzyni Rosji!
Wielka Swietlana!
Łap flagę, Swietłana!
Jeszcze tylko parę metrów.
Podziwiajcie Swietlanę!
O, co jest, frajerzy? Ha! Ej wy, tego szukacie?
O, rety.
To nasze! Odczep się!
Mike, wracajmy do fortu!
Ej, ty, blada, jak chcesz dotknąć Vito, wpisz się na listę.
To się nazywa prawdziwy facet!
No, Majki, wystarczy. Jesteś świetnym aktorem. Daj mi tę flagę.
O nie, po moim opalonym trupie. Walczmy o nią.
Oddawaj ją! Co jest?
Chcę do balonu! Chcę do balonu!
Groza! Hmm. Ciekawe, jak się z tego wytłumaczysz, Bev. Au. Nieźle to sobie wykombinowałeś, Beverly. To sabotaż!
Larwy wygrywają! A oto wasza nagroda. Gorąca czekolada McLeana. Popaszcie języki czekoladową pychotą.
He? Co? Ej, nie stój tak! Musimy wygrać!
E, e, Shiban!
Osiągnęłam dziś dwie rzeczy. Wygrałam i złamałam Bricka. Wycisnę go jak cytrynę i wyrzucę.
No dobra, czy Vito się już ujawnił? O, trudno kontrolować Chestera i Swietłanę, a tu jeszcze Vito. Było ciężko, a teraz to już masakra.
Mówiłem wam, B oznacza bestię. Beverly jest prawdziwą bestią.
Nigdy tak o nim nie myślałem, ale fakty świadczą na jego niekorzyść.
Jak ufać komuś, kto jest tak tajemniczy, że nawet się nie odzywa? On nienawidzi przyrody. Czytałem jego pamiętnik. Nazywał cię herlakiem. Powinniście o tym wiedzieć.
Bi może i schrzanił wyzwanie, ale to sam podpadł Lightningowi. Czas się z nim pożegnać. Papa! O, warto by to zapisać.
Dostaliście dziś solidny wycisk. Przed wami ukoronowanie dnia. Oto bezpieczne szczury. Down, Lightning i Scott. Zostali B i Sam.
Przynajmniej nie wylecę pierwszy.
A nie cierpię, jak przegrani robią się tacy nachalni.
Cześć, Sam.
O, cześć Dakota!
A, Dakota, ty już nie bierzesz udziału. Zapomniałaś?
Nie chodzi mi o pieniądze. Na co mi one? Chcę tylko, e, zbliżenie. Dziękuję. Wyrobić sobie twarz. Muszę pokazać ludziom, jaka jestem rozkoszna, jeśli mam dostać własne reality show. O, o!
Przypominasz sobie swój lot z ostatniego odcinka? To oznacza, że odpadłaś na zawsze.
Nie, proszę, zrobię co każesz.
Słuchaj, księżniczko, to jest mój show. Ha? To twój tatuś. Witam, panie Milton. Ile dostanę? Wracasz.
Tak! Dzięki, tatusiu.
Jako stażystka.
Stażystka? Nie!
A e, toksyczna pianka wędruje do... B. Skakuj do miotacza wstydu, stary. Wydusisz coś z siebie? Odezwiesz się? Czas minął. Chcecie więcej mutantów, masakry i manipulacji? Oglądajcie totalną porażkę Zemstę Wyspy!